Elo, elo, mordki, mordeczki, ziomeczki, z tej strony rozbieracz kropka p l. Oczywiście na moim TikToku nie może zabraknąć fantów ze złomowiskach, a co znów kupiłem ciekawego na złomowiskach? Kupiłem oto takie koło za piętnaście złotych. I myślałem, że to jest przedwojenna produkcja, ale dupa zbita, jest powojenna produkcja i to koło pochodzi od Citroena dwa C V. A tak napaliłem się, że to jest przedwojenne koło, jak tu macie przedwojenne koło od Forda, a to nie jest przedwojenne, tylko powojenne. I jeszcze kupiłem oto taki rowerek za piętnaście złotych. Taką tabliczkę za dziesięć złotych. I kupiłem jeszcze za dziesięć złotych taką lampkę ostrzegawczą ruskiej produkcji. Jak zobaczyłem tą felgę na złomie, to się ostro podnieciłem. Kurde, stare jakieś napisy tutaj macie, jakiś stary znaczek. Ta felga jest na trzy śruby przykręcana. Tutaj jakiś gwint macie, to kapselka, stary bieżnik. I ta felga jest nitowana. Tutaj macie nity, tak ona wygląda. No niestety z tego wszystkiego wyszła cytryna. Kupiłem tą tabliczkę, bo mi się spodobała. No niestety nie jest po polsku i niestety nie jest starej daty, jest nowszej produkcji, nie starszej, ale za dziesięć złotych nie ma co narzekać. Tabliczka już na swoim miejscu, a temat rowerku, po co i na co kupiłem. Kupiłem ten rowerek dla swojego syna za piętnaście złotych, nie ma co żałować. Zawsze dla dzieciaka będzie frajda z jazdy, tylko to muszę ułamać, bo tutaj coś było, tutaj się ułamało, tu muszę ułamać, bo to wystaje i trochę niebezpieczne i tutaj coś muszę nakleić, żeby swoich paluszków nie wsadzał. Ostatnia rzecz została, ruska lampka ostrzegawcza, tak ona wygląda, za dziesięć złotych. O, tutaj jest coś napisane. Zobaczymy, jakie baterie tutaj wchodzą. O, takie baterie. Ciekawe, czy jeszcze można kupić takie baterie. W dzisiejszym TikToku to już wszystko. Trzymajcie się. Cześć!